Witaj w medytacji CynicalDreamer. Znajdź ciche i spokojne miejsce, żeby odpocząć. Oddychaj głęboko. Poczuj, jak powietrze delikatnie przepływa do płuc. Zamknij oczy. Wsłuchaj się w otoczenie. Weź głęboki oddech i wstrzymaj go na kilka sekund. Gdy wypuścisz powietrze, poczuj, jak wraz z nim opuszcza cię wszelkie napięcie. Ta medytacja pomoże ci skupić się na chwili obecnej, na twoim tu i teraz. To jedyne miejsce, w którym mamy moc sprawczą. Zwróć uwagę na dźwięki dookoła, na to, co czujesz. Jesteś teraz w bezpiecznym miejscu. Stoisz na łące skąpanej w letnim słońcu. Przed tobą rozpościera się szeroka rzeka. Nurt jest spokojny, ale silny. Rzeka nieustannie płynie. Zbliżasz się do niej i zauważasz, że wcale nie jest głęboka. Można do niej bezpiecznie wejść. Woda jest przyjemnie chłodna. Czujesz, jak delikatnie opływa stopy, kolana, aż zanurzasz się w przyjemnej toni po same ramiona.
Nurt jest silny, trudno iść pod prąd. Zamiast tego pozwól, by poniósł cię ze sobą. Panta Rhei. Wszystko płynie. Zmiana jest jedyną rzeczą, która nigdy nie ustanie. Życie jest jak rzeka, strumieniem wydarzeń. Poruszamy się naprzód, mijając różne miejsca. Ludzie pojawiają się i odchodzą. Nie zawsze możemy o tym decydować. Wszystko płynie i się zmienia, a nam nie pozostaje nic innego, jak porzucić pytania o to, co nastąpi, kiedy i dlaczego. Zaufaj nurtowi. Pozwól mu się unieść. Możemy nawigować na powierzchni wody, ale godząc się z tym, że niektóre rzeczy możemy zmienić, a inne pozostaną poza naszą kontrolą. Potrzeba cierpliwości. Jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym powinieneś być. Cokolwiek się wydarzy, nie jest samo w sobie złe ani dobre. Po prostu jest. To nasze własne oczekiwania czasem nie zostają spełnione. Zbyt długo trzymamy się myśli o tym, jak powinno być. Tak łatwo zauważyć skazę na ogromnym, pięknym płótnie. Łatwo zauważyć to, co nie pasuje do reszty. Trudności, które spotykamy, rozpraszają nas tak bardzo, że tracimy z oczu horyzont, do którego zmierzamy. A to właśnie podróż najbardziej się liczy. Cokolwiek się wydarzy, to my decydujemy, jakie jest tego znaczenie. Cokolwiek się wydarzy, do nas należy decyzja, jak silnie na nas to wpłynie.
Przeszłość to napisany rozdział. Nie możemy go zmienić. Przyszłość to niezapisana karta. Co zaplanujemy, może zmienić się w mgnieniu oka. Jedyne, na co mamy wpływ, to nasze tu i teraz. Tu i teraz możemy zdecydować, by wejść do rzeki i podążać z nią w zgodzie. Wszystko płynie jak ta rzeka. Nie walcz z prądem. Poczuj, jak woda opływa twoje ciało. Zauważ, co widzisz dookoła. Wsłuchaj się w otoczenie. Tu i teraz. Pozwól unieść się rzece i zaakceptuj, że jej nurt nigdy nie ustanie, a krajobraz będzie się zmieniał. Bądź sternikiem i podążaj za głosem serca, ale zaufaj rzece. Dzięki niej możemy poruszać się naprzód, odkrywać nowe miejsca, poznawać nowych ludzi. Wszystko płynie. Panta Rhei.